Dzień dobry, proszę Państwa. Właśnie chciałem odpowiedzieć na jedno z pytań, więc usłyszmy je.
Jan M. pisze, czy Narodowa Antypsychiatria nie ma zbyt małego wpływu na polską politykę, to myślę, że
Ja myślę, że po prostu powinieneś do mnie zgłosić, a nie do Krzyśka. Dziękuję za to, że przeczytałeś pytanie, Krzysiek, i odpowiem na to pytanie. Nie ma żadnej teraz organizacji, która jest bardzo ważna. W tym roku był protest przed Ministerstwem Zdrowia. Dwa razy. Pierwszym razem to chcieli od nas petycję, drugim razem ją dostali. Jak było oczywiście protesty. W pierwszym nie dostali, a chcieli, a w drugim chcieli i dostali po prostu od nas. Chcieli wiedzieć, o co nam chodzi i tak dalej. Na pewno mogę wam jedną rzecz powiedzieć, że mm, udało się nam dostarczyć i sam minister Szumowski i wiceministrowie i cała kancelaria to przeczytała. Zobaczymy, jak to będzie po prostu. Daliśmy swoje uwagi, jak to ma wszystko wyglądać. Opisaliśmy to wszystko, podpisaliśmy się wszyscy i zobaczymy na efekty. Na razie z powodu koronawirusa nic nie jest wiadome, ale zobaczymy, co będzie się działo. Raczej sama psychiatria rozszerzenia się jego. No i co? Zobaczymy. Psychiatria i aborcja doprowadziła do rozszerzenia się koronawirusa. Więc, więc wiecie, jak to wszystko wygląda. Na pewno nie ma teraz organizacji, która ma na coś wpływ, może tylko PiS. Po prostu. Tylko tyle mogę co odpowiedzieć. A proszę Państwa, może zamiast przy znajomych i ich kontach, to proszę dawać tutaj e, komentarze na czacie też i pod filmem. Proszę Państwa, proszę zadać pytanie, subskrybować, lajkować. Na pewno odpowiem na każde pytanie. Do usłyszenia i do zobaczenia. Czołem Wielkiej Polsce.